Cześć, dzień dobry, witamy Was na kolejnym spotkaniu z cyklu Drzwi Otwarte na Uniwersytecie SWPS. Ja nazywam się Teresa Tomczyk i mam dzisiaj dla Was ogromną przyjemność poprowadzić spotkanie dotyczące kierunku pierwszego stopnia, jakim jest życie publiczne. A razem ze mną w tym spotkaniu weźmie udział pani profesor Paula Pustułka, koordynator kierunku życie publiczne. Dzień dobry, pani profesor.
Dzień dobry.
I jest z nami też Mateusz, student tego kierunku. Cześć, Mateusz.
Dzień dobry.
Cieszymy się, że jesteście z nami. Pani profesor, ja bym chciała zacząć od tego, że tak sobie myślę, życie publiczne to w sumie wszystko, co nas otacza. I może tak po prostu zapytam, czym jest ten kierunek, skąd się wziął pomysł na ten kierunek i do kogo on jest skierowany?
To jest rzeczywiście, właściwie już pani wprowadziła tą moją odpowiedź, bo to jest wszystko, co nas otacza, ale to, co nas zmotywowało czy zainspirowało do stworzenia tego programu, to jest właśnie to, że ta dzisiejsza rzeczywistość jest inna, że ta rzeczywistość życia publicznego jest bardzo złożona, bardzo dynamiczna, bardzo taka niepewna, kryzysowa, ryzykowna. I zmieniły nam się też takie modele dorastania. Kiedyś, gdy mieliśmy te 18 lat, to było dość mocno prawdopodobne, że mniej więcej wiedzieliśmy, co my chcemy w życiu robić. Dzisiaj nie wiemy i mam wrażenie, że życie publiczne odpowiada tym, którzy nie wiedzą. To jest w porządku, że ty nie wiesz. Przyjdź do nas, postudiuj życie publiczne i my ci pokażemy, jak sobie z tą rzeczywistością radzić. I będziesz mogła posmakować różnych dyscyplin w szeroko rozumianych naukach społecznych, po to, żeby zobaczyć, no właśnie, gdzie ty najlepiej się odnajdujesz, gdzie mógłbyś zmieniać rzeczywistość i czuć się dobrze później na rynku pracy.
Mateusz, czy ty się utożsamiasz z tą drogą, o której powiedziała pani profesor? I chciałabym cię jeszcze potem dopytać o to, dlaczego ten kierunek i dlaczego na SWPS-ie?
Tak, no ja zastanawiając się nad tym, jakie studia chcę wybrać, bardzo nie chciałem wybierać takiego stricte już określonego kierunku, jak na przykład właśnie socjologia czy politologia, i szukałem czegoś, co będzie połączeniem tych dwóch dyscyplin i jednocześnie połączeniem z tym wszystkim psychologii społecznej, czymś, czym się rzeczywiście interesuję, i chciałem ten interdyscyplinarny kierunek wykorzystać też do swojej pracy, więc myślę, że znalazłem tutaj trochę siebie rzeczywiście i w tym interdyscyplinarnym kursie rzeczywiście mogę się rozwijać.
A czemu na SWPS-ie?
Dlatego, że to w zasadzie jedyna uczelnia, która oferuje rzeczywiście tak interdyscyplinarny kierunek, skrojony, szczerze mówiąc, pod moje oczekiwania, bo ja i działam aktywistycznie, i trochę politycznie, i ten program jest idealnie akurat skrojony pode mnie.
A często masz tak, że znajomi cię pytają, co ty w ogóle studiujesz i co to jest to życie publiczne?
Często, więc mam już po prostu regułkę całą wyrytą w pamięci, zapisaną w notatkach, już z wyjaśnieniem, bo zawsze muszę to wyjaśniać. Jak mi się nie chce tłumaczyć, to mówię, że studiuję socjologię.
Okej.
Natomiast jak chcę tłumaczyć, to już mam całą regułkę, że życie publiczne to połączona socjologia, politologia, psychologia społeczna, skrojona pod aktywistów, osoby zaangażowane i tak dalej, i tak dalej.
Pani profesor, Mateusz użył takiego sformułowania interdyscyplinarne.
Mhm.
Ja bym chciała zapytać, co to znaczy w kontekście programu studiów i z czego on się składa.
Tak, ten program jest na socjologii, czyli kończymy z dyplomem socjologa, socjolożki, ale nam się wydaje, że zwłaszcza na pierwszym stopniu dużo lepiej w przypadku nauk społecznych, bo wiadomo, to nie jest prawo, to nie jest medycyna, to jest właśnie jakieś takie szerokie poznawanie świata i w tym wypadku dobrze sprawdzają się właśnie połączenia tych dyscyplin. I to, jak zbudowany jest program, to on jest trochę właśnie tak jak te dyscypliny. Jak my patrzymy, czym się zajmuje psychologia, czym się zajmuje socjologia, a czym politologia, to podobnie jest z życiem publicznym. To znaczy, że na tym takim pierwszym poziomie, i to jest przede wszystkim właśnie ten pierwszy rok, pierwszy semestr, chcemy dowiedzieć się jak najwięcej o sobie, o nas, o procesach grupowych, które nas determinują, o tym, dlaczego ludzie działają tak, jak działają, jak podejmują decyzje, jak wywierają wpływ i to jest właśnie ta część taka psychologiczna. A potem idziemy wyżej do socjologii, tak? Czyli już do większych konstruktów społecznych, do instytucji, do ról społecznych i grup. Więc na drugim roku, czy właściwie już od drugiego semestru pierwszego i później tej socjologii jest rzeczywiście bardzo dużo. A potem mamy takie poczucie, że no dobrze, rozumiemy dobrze społeczeństwo, ale to społeczeństwo nie jest też takim bytem niezależnym od makrostruktur i od struktur politycznych, bo to, kim my jesteśmy, jak działamy, jest ukształtowane przez to, co się dzieje w społeczeństwie, co się dzieje w państwie. No a państwo pomagają nam zrozumieć te nauki o polityce, więc te końcowe semestry, no to już jest taka duża sprawa, tak? Systemy państwowe, globalizacja i takie tematy właśnie związane już nie z takim aktywizmem moim osobistym i nawet nie takim społecznym, lokalnym, miejskim, tylko właśnie z tym dużą polityką, z takim przygotowaniem też do działania wyżej.
Pani profesor, pani powiedziała o trzech różnych dziedzinach, takich przede wszystkim. No właśnie, jest to połączenie różnych nauk i w tym kontekście chciałabym zapytać, kogo nasi przyszli studenci mogliby spotkać w kadrze? Kim są ludzie, którzy wykładają tak w sumie różnorodny kierunek?
Mhm. Zgodnie z oczekiwaniami to jest dużo socjologów, socjolożek, politologów, politolożek, psycholożki, psychologowie, ale też to jest chyba takie warte do powiedzenia. Mamy też ekspertów od tak zwanej narzędziówki, którą my nazywamy narzędziówką i to są wszystkiego rodzaju takie kompetencje najłatwiej opisane, mam wrażenie, jako menadżerskie, tak? Czyli czy właśnie takie przydatne w takim życiu, w zmienianiu świata i to jest na przykład skuteczne uczenie się, pisanie, krytyczne myślenie, zarządzanie projektami, praca w zespołach i z przełożonymi. I tutaj na przykład wspierają nas też koleżanki, koledzy z zarządzania. Natomiast mam wrażenie, że mamy też dużą reprezentację w kadrze badaczy i badaczek, w takim sensie, że osoby, które wykładają, rzeczywiście prowadzą projekty badawcze w tych wszystkich różnych dziedzinach, więc są też nie tylko przygotowani tak merytorycznie, jeżeli chodzi o treści programowe, ale ja mam takie poczucie, że bardzo silną częścią tego programu jest metodologia, czyli jak robić badania, jak robić je dobrze, rzetelnie, zarówno w tej podejściu jakościowym, jak i ilościowym. I my też wychodzimy naprzeciw temu, czego rynek oczekuje, bo mam wrażenie, że jesteśmy w tej chwili, jeśli chodzi o pierwszy stopień, programem, gdzie nasi studenci, nasze studentki najwięcej uczą się, jeżeli chodzi o takie praktyczne sprawy badawcze, włącznie z oprogramowaniem, z opracowywaniem wyników, z komunikowaniem i prezentowaniem danych. I tutaj też ta reprezentacja w kadrze tych metodologów, powiedziałam, metodolożek jest po prostu silna.
Mateusz, pani profesor wspomniała o tym, co robią nasi studenci. Ja bym cię trochę chciała zapytać, kim są, w takim sensie, że na stronie internetowej opisującej ten kierunek nasi widzowie mogą znaleźć taki opis. Dołącz do nas, jeśli cenisz działanie, empatię, ciekawość, krytyczne myślenie, równość i idealizm. I czy ty uważasz, że faktycznie te cechy łączą was jako studentów na tym kierunku? Czy utożsamiasz się z nimi, czy je znajdujesz? I jak wy to przenosicie w takie normalne, codzienne, życiowe działania?
Mhm. Myślę, że zdecydowanie są takie właśnie osoby. To pokazuje, Też to, jak bardzo zgraną ekipą jesteśmy jako czy to nasz rocznik, czy inne roczniki, które również widujemy się na integracjach w trzy roczniki, które obecnie są na tym kierunku. Wszystkie osoby są otwarte, wszystkie cenią sobie właśnie te wartości, które zostały wspomniane. Jest dużo osób, które rzeczywiście już teraz działają lub przyszły na ten kierunek właśnie po to, żeby zacząć działać. I na tym kierunku mogą to zrobić. Mamy zarówno koło naukowe przy naszym kierunku, gdzie te osoby z pierwszego roku już teraz wdrażają się w to, jak organizować wydarzenia, jak robić projekty, ale także mamy osoby, które już stricte z tego świata aktywistycznego pochodzą, czy to na już teraz absolwenckim roku była założycielka akcji menstruacji. Ja również zaczynałem od aktywizmu klimatycznego. Mamy dużo osób również u siebie z Extinction Rebellion, czyli takiego bezpośredniego bardzo aktywizmu klimatycznego, polegającego również na blokowaniu ulic na przykład. Więc mamy różnorodne osoby, natomiast wszystkie rzeczywiście łączy to poszanowanie dla równości, otwartość i takie idee, dzięki którym możemy również wszyscy ze sobą bardzo dobrze funkcjonować i się rozwijać.
Pani profesor, to ja bym chciała pociągnąć ten wątek działań i zapytać, jak na tym kierunku łączona jest teoria z praktyką, w jakie jeszcze aktywności studenci się angażują, co robią.
Mhm. I chyba tutaj warto wspomnieć, że to nie tylko mamy takich studentów jak pan Mateusz, tylko mamy też, mam wrażenie, taką dość ciekawą równowagę między osobami, które rzeczywiście są już aktywistami, aktywistkami, działają, ale też takimi, które dopiero przychodzą szukać swojej ścieżki.
Tak.
I część z nich właśnie trafia do takich inicjatyw jak Koło, zaczyna działać też aktywistycznie, ale mam wrażenie, że też mamy dużo osób, które mocno orientują się na te inne kwestie, które u nas są, czyli na przykład na badania. I tutaj to, co można robić, no to na pewno współpracować z centrami badawczymi i to rzeczywiście się dzieje zarówno Centrum Studiów nad Demokracją, jak i Młodzi w Centrum Lab organizuje praktyki, w których studenci, studentki życia publicznego biorą udział i pracują przy dużych grantach, takich jak Polskie Generalne Studium Wyborcze, w projektach naukowych i tutaj nabywają takie kompetencje badawcze. Ale też, co jest chyba też wyjątkowe w skali programów socjologicznych pierwszego stopnia, my mamy dość dużo praktyk i te praktyki można realizować w bardzo różnych instytucjach, to znaczy można je realizować badawczo na uczelni, można je realizować aktywistycznie, ale można też je organizować w instytucjach publicznych, w organizacjach pozarządowych i mamy takie kursy jeszcze na drugim roku, które są takimi kursami wycieczkowymi. I to polega na tym, że prowadzący zabierają nasze grupy studenckie w różne miejsca, tak? To może być Sejm, a może być Centrum Aktywności Międzypokoleniowej, a może być jeszcze jakaś mała organizacja działająca na rzecz młodych. I mam wrażenie, że to jest taki przedsmak, w którym można zobaczyć, aha, to tutaj się dzieje to życie publiczne w Warszawie. I później jakby skorzystać z tego, rozwijając się jeszcze na etapie praktyk. Więc tych aktywności, zarówno właśnie związanych ściśle z kierunkiem, z programem, jak i takich już powiązanych ze studiowaniem jest po prostu bardzo, bardzo dużo i mam wrażenie, że każda osoba jest w stanie znaleźć też coś dla siebie.
A propos tego, że tego jest wszystkiego bardzo dużo, Mateusz, ja bym cię chciała poprosić, żebyś się tak w pamięci trochę cofnął, może być nawet z ostatniego semestru, a może z całego twojego doświadczenia studiowania. Jakbyś miał powiedzieć, co na tobie zrobiło takie najlepsze wrażenie, jakieś zajęcia, które zapadły ci najbardziej w pamięć.
Jako pierwsze, na pewno największe wrażenie na mnie zrobiło pisanie analityczne z Wawrzyńcem Smoczyńskim, który zakładał Politykę Insight, więc rzeczywiście szkolił takich bardzo profesjonalnych analityków politycznych. Natomiast z ostatnich zajęć, tak jak już też zostało trochę to zapowiedziane odnośnie wyjazdów, natomiast to były badania terenowe, gdzie mogliśmy się sprawdzić również jako młodzi badacze, młode badaczki rzeczywiście w terenie. Musieliśmy zarówno przeprowadzić proces rekrutacji, przygotować narzędzia, później zrobić transkrypcję tych wszystkich wywiadów, zanalizować je i doprowadzić do zrobienia projektu, raportu po właśnie tym badaniu. Więc mogliśmy rzeczywiście te wszystkie rzeczy, których uczyliśmy się przez te lata, wykorzystać w praktyce i zrobić naprawdę profesjonalną robotę tam w Tomaszowie Mazowieckim przez kilka dni, gdzie rekrutowaliśmy zarówno na stadionach, ale także w sklepach, czy w hotelu, w którym spaliśmy, panie z recepcji. Więc naprawdę szeroko te działania były zakrojone i to było naprawdę, naprawdę bardzo cenne przeżycie. Nie tylko łatwe, bo zobaczyliśmy, jak ciężka jest ta praca badacza i badaczki, że ta rekrutacja to nie jest tak, że pójdziemy rzeczywiście i wszystkie osoby będą chciały nam tego wywiadu udzielić, tylko rzeczywiście trzeba często bardzo szeroką tą rekrutację zrobić i odpowie nam jakiś procent tylko tych osób.
Pani profesor, tak słuchając Mateusza, miałam takie poczucie i taką refleksję, jak on mówił o tym, że rzeczywiście jakby te działania społeczne nie są proste, a są bardziej trudne. W ogóle mam taką myśl w głowie, że kierunek życie publiczne jakby miał swój manifest, to byłoby tam to, że krytyczne myślenie uratuje świat. I chciałabym zapytać, jak pani zdaniem na tym kierunku studenci uczą się patrzenia na świat w ogóle i jak wyglądają zajęcia?
Ja myślę, że chcemy nauczyć takiego oswajania ryzyka, nie zaprzeczania tego, że świat, który nas otacza, no właśnie jest taki pełen wyzwań, bo no trudno jest dzisiaj przychodzić do młodych ludzi i mówić im, że jest łatwo. No nie jest, tak? Żyjemy w czasach, kiedy no, młodzi ludzie to pierwsze pokolenie, które będzie miało trudniej niż te poprzednie, ale chcemy, żeby no właśnie nie pogłębiać już tego istniejącego, no właśnie nie pesymizmu, tylko realizmu w myśleniu o tych trudnościach, tylko właśnie, żeby uczyć takiego niepoddawania się, właśnie, czyli że nie idzie nam ta rekrutacja, ale ciągle jeszcze próbujemy, jesteśmy kreatywni w szukaniu kolejnych rozwiązań i działamy. I to chyba jest w naszych zajęciach, to znaczy, że my staramy się nie przesadzać z wykładami, to znaczy mamy stosunkowo niewiele zajęć, które są takimi czystymi, no właśnie ex cathedra. Mam wrażenie, że to już dzisiaj też nie działa i my jesteśmy na SWPS-ie, mam wrażenie, jako całe środowisko tego bardzo świadomi. Mamy dużo zajęć praktycznych, czyli mamy warsztaty, mamy też takie zajęcia, mam wrażenie, rozwijające refleksyjność. Z mojego ostatniego semestru chyba takie, mam wrażenie, zajęcia przyjemne i dla mnie, i dla osób studenckich wyjątkowo, to były zajęcia, które po prostu nazywają się życzliwość. I kiedy uczymy się takiej życzliwości wobec innych, takiego empatycznego patrzenia na świat, na tą różnorodność, na to, że inni się od nas różnią i jak sobie z tym radzić, jak zarządzać tym, że inni się różnią, ale też, żeby dać sobie tą życzliwość wobec nas, tak, że nie musimy wszystkiego wiedzieć i musimy, no, dopóki myślimy o wszystkim tak, że się uczymy, rozwijamy, no to właśnie idziemy w tym dobrym kierunku. Więc te zajęcia no, są takim miksem po prostu refleksyjności o sobie, tej właśnie psychologicznej, tej takiej społecznej wrażliwości, myślenia o tym, jak angażować społeczeństwo i też takiego spojrzenia krytycznego na makrostruktury, tak? Jak możemy zmieniać to, co nam tutaj politycy spróbują sprzedawać.
No właśnie, a propos tych zmian, chciałabym zapytać, jak program studiów odpowiada na wyzwania i problemy współczesnego świata, takie jak na przykład kryzys klimatyczny czy nierówności społeczne.
Mhm. To, co robimy, jest dość ryzykowne. To znaczy my już na pierwszym roku Na pierwszym semestrze wrzucamy gendery, a na drugim wrzucamy klimat, tak? I czyli na pierwszym roku już są te takie największe właśnie też kontrowersyjne tematy, tak? No bo to są takie rzeczy, o które pokolenia się spierają, które mają dużo denialistów czy zaprzeczaczy. To są te rzeczy, które dzisiaj mamy na tapecie politycznej, tak? Czyli właśnie prawa mniejszości, różnorodność płci, ale też właśnie ta zmiana klimatyczna. I my mamy kursy dotyczące tego już na pierwszym roku, prezentujące no właśnie ten szeroki wachlarz perspektyw, tak? To znaczy mówienie o tym, dlaczego ci, którzy no właśnie na przykład sprzeciwiają się, nie wiem, równości małżeńskiej, czy większym, bardziej zaangażowanym działaniom klimatycznym, działają tak, jak działają, tak? Pokazywanie, że z czego te procesy wynikają. I te nierówności są no, bardzo ważne. One właściwie na każdym semestrze, mam wrażenie, jest jakiś przedmiot, który jest wprost o nierównościach, tak? Czy to o nierównościach edukacyjnych, czy właśnie na rynku pracy, czy w technologiach, w dostępie do technologii. I my właściwie chyba można to podsumować tak, że my się tych tematów nie boimy i my chcemy jako kadra, żeby nasze osoby studiujące też się ich nie bały, tak? Żeby po prostu miały na tyle szeroką wiedzę i takie kompetencje do dyskutowania o tych trudnych kwestiach, żeby umieli sobie z nimi radzić i w swoim życiu codziennym, ale też właśnie w pracy zawodowej, w społecznościach, w aktywizmie.
Mateusz, z tych wszystkich doświadczeń, o których powiedziała pani profesor, chciałam cię zapytać, jak zajęcia, których doświadczyłeś, wpłynęły na ciebie, na twoje postrzeganie świata? Czy pozwoliły ci coś zmienić? Czy masz takie same postrzeganie świata, jak miałeś? I czy może dzięki tym studiom odkryłeś jakiś pomysł na siebie?
Na pewno rozwinęły mi trochę wiedzę, czy to na temat naszych nierówności klasowych, czy w odniesieniu do klimatu trochę poszerzyły jeszcze mój zasób wiedzy, mimo że już przychodziłem tutaj jako aktywista klimatyczny, natomiast to nie jest tak, że jeśli już ktoś jest w tym aktywizmie, to przez te całe 3 lata nic już się nie nauczy i po prostu jakby będzie miał na koniec licencjat. Tak nie jest, bo mamy rzeczywiście ekspertów i ekspertki z tych dziedzin, które poszerzają nam tą wiedzę i na przykład uczyliśmy się analizować raporty klimatyczne firm, żeby szukać tam tego, co jest trochę między słowami, czyli trochę takiego greenwashingu, który nie wprost mówi o tym, że te cele klimatyczne nie zawsze są realizowane przez poszczególne podmioty. Natomiast na pewno trochę znalazłem pomysł na siebie w odniesieniu do Polityk publicznych. Mieliśmy zajęcia również z Igorem Lubieszenko, który uczył nas tego, jak projektować te polityki publiczne w zasadzie od podszewki. Najpierw ucząc nas, jak to robić na poziomie lokalnym samorządów, a później na poziomie centralnym już jako na przykład administracja państwowa. I to jest jedna z tych stron, w których siebie widzę w przyszłości, żeby rzeczywiście być takim ekspertem do projektowania polityk publicznych w odniesieniu najprawdopodobniej do klimatu, ale także w odniesieniu do na przykład mieszkalnictwa. I tego można się rzeczywiście na tych studiach również nauczyć i wielu różnych rzeczy właśnie z tej narzędziówki. Myślę, że można wiele z tych rzeczy z tej narzędziówki można wykorzystać później w swojej rzeczywiście pracy zawodowej lub na poziomie planowania tej przyszłości.
Dzięki, Mateusz, za tą historię. Pani profesor, chciałam zapytać o inne historie, o to, jak nasi absolwenci zmieniają świat. Gdzie możemy ich spotkać, jak wyglądają te pewnie jeszcze początki ich karier, ale co oni robią po tych studiach?
Mhm. Duża część, znaczy my mieliśmy bardzo, no, stosunkowo nieliczny ten pierwszy rok absolwencki, który skończył w ubiegłym roku, więc te ścieżki ciągle są jeszcze w takim, mam wrażenie, tworzeniu się i w stwarzaniu. Natomiast raczej nasze absolwentki, nasi absolwenci kontynuują edukację, łącząc ją dalej właśnie z jakimiś działaniami zawodowymi, które podjęli albo wcześniej, albo właśnie zaczęli na studiach. Na przykład też mamy kilka takich historii, gdzie po praktykach zawodowych ktoś gdzieś został. Natomiast mam wrażenie, że te studia po tych 3 latach dają już takie lepsze zakotwiczenie i wiedzę, aha, że zaczynałam być może myśląc, że ja chcę być psycholożką albo no właśnie badaczką, a kończę jednak z jakąś taką bardziej już dookreśloną wizją. I ona nie musi być odrzucona, ale może być po prostu jakoś poszerzona. Więc takie kierunki, na których dalej się kształcą nasi absolwenci, nasze absolwentki, no to są nauki polityczne, jakieś różne wersje socjologii, ale też takie doprecyzowujące właśnie, czy dopełniające to kształcenie społeczne kierunki, jak na przykład kulturoznawstwo, tak? I muszę powiedzieć, że też no dużym takim motywatorem jednak jest zostanie na SWPS-ie, mam wrażenie, więc to pokazuje, że właśnie ta społeczność tutaj jest taka silna, tak? Że jakby czujemy się jednak tutaj wszyscy dobrze, chcemy dalej razem działać i no i ta kontynuacja studiów się wydarza.
Zbliżamy się do końca i mam ostatnie pytanie, ale wspólne do Państwa. Jakbyście mieli powiedzieć jeden argument, który mógłby przekonać naszych widzów do tego, że warto podjąć kierunek życie publiczne na Uniwersytecie SWPS. Mateusz.
No to jest rzeczywiście świetna kadra oraz świetne osoby, które idą na te studia, możliwość integracji z osobami O różnych doświadczeniach życiowych, zarówno z aktywizmu, ale także z tej strony bardziej badawczej. Więc jeśli ktoś szuka interdyscyplinarnego kierunku, nie widzi się w takich dookreślonych już ramach, na przykład socjologii czy politologii jako jednego kierunku, to to jest rzeczywiście dobry kierunek po to, żeby te interdyscyplinarne strony rozpoznać w sobie.
Dzięki, pani profesor.
No właśnie Mateusz trochę ukradł moje tutaj, bo ja też chciałam powiedzieć ludzie, ale też w takim szerszym rozumieniu, że ja mam wrażenie, że my bardzo dużo się na tych studiach uczymy, ale też nie mówię tylko o osobach studiujących, bo ja oczywiście widzę z tej perspektywy wykładowczej, że ktoś przychodzi, ma jakiś pomysł, robi dużo w tym kierunku, może się rozwijać i potem no jakby tak kwitnie i coś dzieje się dalej, więc to jest bardzo takie, mam wrażenie, dla całej naszej kadry ważne. Ale ja myślę, że tutaj na życiu publicznym to, co jest być może unikatowe, to jest to, że ja też czuję taką otwartość w sobie i w kadrze, że my chętnie też uczymy się od was, od osób studenckich. Bo mam wrażenie, że życie publiczne no jest właśnie w tej ciągłej zmianie też pokoleniowej i o ile ja wiem, że jak zaczynamy, no to tutaj osoby studiujące przychodzą po jakąś wiedzę, to mam wrażenie, że na tym trzecim roku to ja się równie dużo w tym takich przepływach uczę, tak? Na przykład jak Mateusz teraz pisze pracę dyplomową o silnym samorządzie w słabym państwie, ja mam wrażenie, że tutaj to już Mateusz jest ekspertem przez to, że działa, przez to, że robi też coś poza uczelnią, wykorzystując już tą wiedzę. Więc ja mam wrażenie, że to jest taka synergia po prostu tych ścieżek, w której kadra jest otwarta na osoby studiujące, a osoby studiujące, mam wrażenie, no chłoną tą wiedzę. Więc jeżeli ktoś, no właśnie, ma jakieś takie niesprecyzowane zainteresowania społeczne, to tutaj się odnajdzie, mam wrażenie. I tutaj jakby doprecyzuje tą swoją ścieżkę, no bo są tutaj ludzie, którzy będą ją jego wspierać.
Nie wiem, czy dobrze to policzyłam, ale mam wrażenie, że na dzisiejszym naszym spotkaniu najwięcej razy padło słowo zmiana. Więc jeśli chcecie zmienić siebie, zmienić swoje otoczenie, swoją rzeczywistość, a może nawet i państwo, w którym żyjecie, serdecznie zapraszamy Was do rekrutacji na kierunek życie publiczne. Za dzisiaj dziękuję. Dziękuję pani profesor Pauli Pustułce, koordynatorce tego kierunku. Dziękuję pani profesor.
Dziękuję bardzo.
Dzięki Mateusz za to, że byłeś z nami.
Dzięki.
Tyle od nas na dzisiaj. Dziękujemy Wam bardzo i trzymamy kciuki i mówimy na do widzenia, nie do widzenia. Mamy nadzieję, że do zobaczenia na korytarzach Uniwersytetu SWPS.